Cześć, witajcie moi mili. Dziś chciałbym Wam zaprezentować nowość od LEGO, Lego Nexo Knights, nowy magazyn, do którego mamy dołączoną minifigurkę Lance'a. Zobaczmy, jak ona wygląda w środku, jak magazyn prezentuje się. Sam magazyn wygląda tak. Zobaczmy w środku, bo tego jeszcze nie widziałem. Mamy opisy bohaterów, komiks oczywiście. Kilka ciekawostek o naszej minifigurce. Duży plakat. Oczywiście on jest dwustronny, ale z drugiej strony szybko nie pokażę. O, oczywiście reklama kolejnych zestawów. Komiks ciąg dalszy. I ostatnia strona. Dobrze, możemy przejść do figurki Lance'a. I tak prezentuje się złożona figurka Lance'a. Jak widzimy, utrzymany w szarej kolorystyce, jasne włosy, białe rękawice, nadruki zarówno na torsie, jak i przedłużone na nogi, a także na czubki jego butów. Z tyłu widzimy możliwość przytroczenia jakichś dodatkowych elementów do jego zbroi, które być może dostaniemy w następnych numerach, bądź możemy zaadaptować je z zestawów, które posiadamy z większych modeli dostępnych aktualnie. A tak prezentuje się figurka naszego bohatera bez zbroi, bez uzbrojenia. Bardzo ładna, kolorystycznie zgrana, szare ręce, jaśniejszy tors, jaśniejsze nogi, białe rękawice. Bardzo fajnie wszystko zgrane. Jeśli chodzi o zbroję, ma ona wycięcie, przez którą widać jego herb.
Z zestawem dostajemy także stolik, na którym umieszczona jest butelka, kielich i pieczywo. Bardzo fajna opcja, dobry pomysł do wykorzystania w jakichś swoich pomysłach, w swoich zestawach, modyfikacjach. Osobiście mogę powiedzieć, że nie mam zastrzeżeń do tego zestawu. Przede wszystkim ze względu na ilość dodatkowych elementów, które dostajemy wraz z minifigurką. Sama figurka także może się podobać i jako początek serii jak najbardziej na plus. Początek serii według mnie bardzo udany, a wygląd pozostałych minifigurek także wygląda obiecująco. Mam nadzieję, że wszystkie się w swoim czasie pokażą. Nie będziemy na nie zbyt długo czekać. Tak one wyglądają. A ja Wam już pięknie dziękuję i zapraszam ponownie. Cześć!